Witam Was, moi drodzy. Wczoraj byłem u neurologa, czyli była środa, dzisiaj mamy czwartek, tak nagrywam. A musiałem jechać, bo mam problemy z kręgosłupem. Od kilku lat już. Nie, że mnie boli cały czas, tylko po prostu stwierdzono u mnie dyskopatię, no i co 2 lata, co rok jeżdżę kontrolne badania sobie robić, nie? No i byłem wczoraj. Wyszłem, pojechałem z tym kolegą, oni chcieli jechać do Biedronki. Najpierw pojechaliśmy do Lidla. Ja szukałem, wiecie czego, szukałem, interesują mnie gry, ewentualnie filmy. Nie było nawet stoiska z tym. No się wkurzyłem się trochę. Poszedłem zobaczyć, było stoisko zabawkarskie, były klocki Lego, ale wiecie, na Lego jestem już trochę za stary. Chociaż nie powiem, jakbym kupił Creator, które tam były, pewnie świetnie bym się nimi bawił. Sprawdził swoją inwencję dalej, <laughs> jaką mam. Pamiętam, że kiedyś było w gazecie, że koleś w komputerowej gazecie, która już nie istnieje, świętej pamięci to było Neo Plus. <laughs> I tam było, że koleś opowiadał, że był na tym pokazie Lego Creator, mimo że 40, dostał zestaw i mimo swoich 42 lat świetnie się bawił. Tak, świetnie się bawił po prostu przy Lego Creator, nie? Jak mu dali, jak to wchodziło, dostał do przetestowania tam na tym było, na tym pokazie. No cóż, ja może też bym spróbował sił, nie mam 42 lat, mam 37, ale <clears throat> najpierw, przepraszam, kasznałem, ale najpierw załatwię swoje normalne rzeczy, może potem kiedyś komuś sprezentuję i <laughs> pomogę mu złożyć coś, nie wiem. Ogólnie to było w Lidlu. Potem byłem w Biedronce, bieda, nic nie było. Żadnych płyt, żadnych nic. Jakieś książeczki dla dzieci. I byłem w drugiej Biedronce, no i tam było tak samo pełno książeczek, ale dopatrzyłem się dwóch, że filmy są i płyta z muzyką jest. Z muzyka było One Republic, nie wiem, taka muzyka, która mnie nie interesuje w ogóle. Tam była jeszcze kilka innych płyt. Był jakiś beznadziejny film z Mel B, potem jakiś tam coś tam, nie wiem, pamiętam że tytuł. I dostrzegłem dwa filmy. Dostrzegłem The Predator, czyli ten nowy Predator. Myślałem, że jest ten pierwszy, bo było tak leżała, że było The Predator, zasłonięty pisał Predator. Myślę, to ten stary? Nie, patrzę, nowy. Myślę, no dobra, wezmę go. Ile kosztowało, to wam powiem zaraz. No i potem trafiłem na Bumblebee, czyli wiadomo, 29,90 to jest jeszcze cena. No one były w folii, ja już obejrzałem dzisiaj. Tak one z tej nalepki zrobiłem takie zapięcie, no nie niszczy pudełka w ogóle. I pokażę wam, o, w środku jak to wygląda.
Jest reżyser, kto wydał, kto występuje. Fajne, fajne zdjęcia są z Bumblebee'ego. Podoba mi się film ze względu nie to, że cały czas akcja, tylko że przyjaźń człowieka z maszyną, nie? Fakt faktem czującą maszyną, ale jednak maszyna, nie? W jego żyłach nie płynie krew, tylko olej napędowy, czy tam paliwo, jak to woli. Czy jak to jeszcze mówi, że energon, nie? No, bardzo fajnie to jest przedstawiony film, bardzo mi się podoba. On jest w latach 80. się dzieje, to już mogę wam zaspoilerować. Jeszcze przed pierwszymi Transformerami. Są bardzo fajne sceny na ziemi, bardzo fajne sceny na Cybertronie. Fajna galeria zdjęć. Podoba mi się. Aktorka też jest niezła. Jest tutaj opisane część trochę historii, nie? Filmu. Zdjęcia piękne. Bumblebee w całej okazałości. Mama, córka i brat jej. John Cena, ze względu na niego też ten film obejrzałem pierwszy raz. Bardzo dobrze zagrał. Zawodnik WWE, ale bardzo dobrze zagrał. Po prostu nadawał się do tej roli. Tutaj o, Decepticony 2. Tutaj John Cena w mundurze. No i opisane co z kim. To samo na początku. W wersji polskiej kto był, to zrobił. Bumblebee płytką się nie wysilić, bo tutaj biała płytka zwykła. Film mi się podobał. Ja mu dałem chyba 7 albo 8 na 10. Już nie pamiętam teraz, jak go oceniałem ja. Nie wiem, dużo osób go zjechało, ale mi się podobał. Co do Predatora, to jest zwykłe pudełko DVD box, nie? Zaraz wam pokażę w środku. Zwykła sobie płytka. I Predator się podobał. Też było na niego przeczone, ale mi się podobał. Bardzo fajna historia. 7 na 10 zostało ode mnie solidne. Nie wiem, czy już to kiedyś pokazywałem na filmiku, nie jestem pewny. Ale chcę wam coś pokazać. To jest historia, która sięga jeszcze roku 2005. Albo 2004, już nie pamiętam. Nie powiem wam dokładnie. Gdy zakupiłem tą grę, to jest kolekcja klasyki, reedycja, nie? Chyba 39 albo 49 zł kosztowała. Wtedy. W dniu premiery kosztowała chyba 90. Oto mamy kolekcję klasyki, mamy grę. Mamy grę, nie? Mamy grę. Na dwóch CD-kach bodajże. Jeżeli dobrze pamiętam, dawno jej nie ruszałem tej płyty. Poczekajcie, muszę wyciągnąć te płytki, bo tutaj coś się zacięło, widzę. Chyba mechanizm przestał działać. Nie, działa dobrze. Są dwie płytki. CD1, CD2. Jest to polska wersja z napisami, nie? Czyli kolekcja klasyki. Flashpoint, platynowa edycja, to jest Operation Flashpoint, Operation Flashpoint Resistance i Operation Flashpoint Gold. Gold to jest tylko po prostu zwykły dodatek mapy stworzone przez fanów i takie rzeczy, nie? Bo przez moderów to jest po prostu, polskie też tutaj są mapy stworzone przez Polaków, nie? No to były dwie płytki. I co mamy w pudełeczku? Ja to chyba pokazywałem już nawet kiedyś. W pudełeczku mamy tak.
Katalog od firmy Genega. Z tyłu jest kod, dzięki któremu możecie dostać na stronę i ściągnąć jakieś dodatki do tej gry. Fajną instrukcję. Fakt, że czarno-białą, ale mamy instrukcję. Grubaśna może nie jest. Mam tyle stronek, nie wiem ile. 20 stron. Ale jest. Tutaj jakaś reklama, kreatyw, coś tam dźwiękowego, z dźwiękiem związanego, chyba kart dźwiękowych, tak, kart dźwiękowych widać w środku pokazane wszystko. I od Speedlinka mamy reklamę padów do gier, o, tutaj padów, kierownic, słuchawek dla graczy, joysticków, takie coś. No i mamy też, to już nie ważne, to było wtedy ważne, kupon na telepizzę, nie? 50% zniżki. I to było za 49,90. Wiadomo, że to były dodatki, a w 9,90 było to, nie? Była tylko gra i instrukcja, jak kosztowała 99 zł, nie? Dostajemy dwie gry z instrukcją, z katalogiem, z jedną broszurą reklamową, drugą i zniżkę na telepizzę, nie? Dwie płyty, pudełko, fajne. I to było w roku 2005-2004, tak na oko. No więc było coś, nie? Za 49,90 czy 39,90, już nie pamiętam ceny. Liczmy, no dobra, liczmy 50 zł, nie? To było zawartość ekstra. No a co mamy tu? Legacy Edition Call of Duty. Proszę bardzo. W środku 6 płyt Infinite Warfare. Tutaj faktura i na fakturze widnieje cena 240 zł. Dostajemy 4 pakiety DLC. Tutaj jest pokazane. Broszurka, o, 4 pakiety DLC. I dostajemy kod na do ściągnięcia gry Call of Duty Modern Warfare, nie? Remaster. Call of Duty 4 Modern Warfare. Zremasterowaną wersję. I za to daliśmy 240 zł, czyli też dostajemy dwie gry. I płacimy 240 zł za dwie ulotki i 6 płyt. DVD oczywiście. W tych czasach. No w tamtych czasach jakbym miał tyle za grę zabulić, to by było dosyć dużo. Teraz ta gra stoi sama. Call of Duty za 60 zł, remaster też za 70, czyli 120. <laughs> Bardzo, bardzo. Czyli 3 razy więcej niż tam, albo 2 razy, nie? To teraz można dać tylko broszurkę i kod na jakąś grę, albo coś. Za 240 zł to za 40 można dać tyle dodatków, a za 240 nie można. Zaraz pokażę wam jeszcze śmieszniejszą rzecz. Jeszcze śmieszniejszą. To się uśmiejecie całkowicie.
A dokładnie pokażę wam dwie rzeczy. To zabijecie mnie śmiechem. Albo spadniecie z krzesła, jak to zobaczycie. Pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, to jest Star Trek, wydanie gry. Nie jest to gra wybitna, ja ją wziąłem za 9 zł, nie? No ale to wiecie. Tak, film DVD wygląda. Proszę bardzo. Płytka. Chuj na żadnej lotki, nic, nie? 9,90. No ale pudełko, nie? No. No to wiadomo, nie? Ale jeszcze lepsza rzecz jest Call of Duty World War II. Oryginał, proszę bardzo. Na PC-ta. Żeby nie było. Widzieliście napis przez chwilkę pewnie, tylko bo no tutaj jest jakaś tam ulotka, o taka, nie? Zwykła. Był. Faktura z WW 215 zł. Był tam komplet naklejek, chyba 7 czy 8. Był plakat, on gdzieś tu mam go w domu, nie wiem gdzie teraz już. Nie używałem tego plakatu. No to tektura, nie? Taka wiecie, parę żeby to. I to jest shocking, nie? Tekturka. To nie jest płytka, ani Blu-ray, ani nic. Zwykła tekturka w pudełku. Proszę bardzo, w pudełku nic więcej nie ma. Tekturowa wkładka i panie, pobierz sobie 90 GB przez internet. No to u mnie to trwało 3 dni. Miałem 12 megabitów, włączyłem sobie na 3 dni, po 10 godzin dziennie się pobrało. Właściwie z początku pobrało się tylko single, nie? Można było grać też tylko single pobrany, nie trzeba pobrać multi, ale po paru dniach trzeba było pobrać cały, żeby grać dalej w singla. Nie wiem, czemu tak się działo. No i <laughs> najlepsze, 90 GB sobie pan pobierz, nie? Przez internet. U mnie tam, no mówię, ile zajęło, to 3 dni, po 10 godzin dziennie. <laughs> Ale jak tak ktoś ma, kurde, plusa czy tam Orange i oni mają limit do 30 GB czy do 50 i tam płacą, nie wiem ile, 60 zł chyba, ja płacę 50 za to swoje prędkość. Jeżeli oni płacą 60 zł i mają limit tam ileś, bez limitu to jest cholernie drogie, skąd słyszałem, do pobrania, to kurwa, wybaczcie, jeżeli on ma 30 GB limit na miesiąc, no to kurwa co, 3 miesiące będzie grę pobierał, nie? Pozornie śmieszna zabawa. Chyba tak to się liczy, ten limit się rozlicza, ale nie jestem pewny. Czy Steam się do tego wlicza, czy nie.
Nie będę się wypowiadał. No ale dzisiaj, jeżeli się wlicza, no to chyba się wlicza, bo kiedyś mi dzwonili do mnie z Orange, że już mam internet, to wiadomo, ja mam internet od kogo, kogo mam, tego mam. Od innego dostawcy, żadnej z tej sieci, kurde, telefonii komórkowej, czy tam Polsatu cyfrowego, od nich nie mam. Ani Neti, ani Vectra, ani tam Polsat, ani Orange, ani Plus, od nich nie mam nic. I powiem wam, że dzwonili do mnie właśnie z Polsatu cyfrowego. Tam przedłużenie umowy na dekoder z zmianą na ten najnowszy sześciogłowicowy, czy jako tam jest to gówno. No ja mówię, że nie chcę sześciogłowicowego, chcę ten dwugłowicowy. Po co mi sześciogłowicowy? Tak nic w tej telewizji nie ma. No, czasami programy nagrywam jakieś, które potem w nocy, które są potem oglądane w dzień, czy po południu. No i po prostu chodzi o to, że proponowali mi internet tam tyle i tyle złotych, nie? A w jaki limit? Oni mówią, że o 30 gigabajtów za 60 zł, jakby pan chciał 50 gigabajtów na miesiąc, no to tam 80-90 zł. Taka umowa wtedy była, nie wiem jak teraz jest. Ja mówię, no dobra, ale to mi się nie opłaca. A dlaczego? Przecież taka prędkość, nie? Ja mówię, no właśnie, to jest prędkość. Czyli tyle mogę pobrać? No tyle może pan pobrać na miesiąc, nie? A później to, wie pan, będzie pan miał pobieranie tam 16 kilobajtów czy coś, nie? Ja mówię, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale mówię, Call of Duty nowe zawiera 90 gigabajtów. I te 50 to ja wykorzystam w ciągu 2-3 dni, pobierając grę i potem co? Mam pobierać prędkością 16 kilobajtów? Grę, która zajmuje 90? A to pan tego z internetu mówi, nie, ze Steama. Kupiłem grę, a to ona jest tylko do pobrania. Była taka chwila ciszy. A to możemy panu dać bez limitu, tam będzie pan płacił 180 zł. Ja mówię, hej, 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 hej. Ja mówię, pobierałem tam bez limitu i za 50 zł. No ale tu ma pan prędkość. Ja mówię, no tak, ale po co mi prędkość, jeżeli mam płacić 4 razy więcej niż ja płacę teraz, nie? To niby nie chce pan od nas internetu? Ja mówię, no nie, dziękuję bardzo. Mam tutaj od jednego dostawcy od 2005 roku, jestem zadowolony. I mówię, a poza tym, gdybym wziął od was, to wy mi gwarantujecie, że na przykład nie będzie internetu, ja do was zadzwonię i w ciągu godziny to rozwiążecie, jak właśnie w ciągu godziny nie uda, to przyjedziecie do mnie i rozwiążecie ten problem? A my takich usług nie możemy świadczyć tego. My, no widzicie, nie możecie. A u mnie, kurczę, jak ja dzwonię, jak nie mam internetu, dzwonię do tej firmy, oni mówią, że spróbują to załatwić z miejsca, a jak nie, to po godzinie przyjeżdżają. Ja przyjeżdżają do mnie, sprawdzam, czy to problem nie jest u mnie, jak nie u mnie, to jadą zrestartować nadajnik, serwer, nie? A to jakaś dziwna firma, mówię, jakaś dziwna firma, porządna firma. A i mówię, są blisko i oni mam internet i Oni mogą mi zagwarantować, że w tym ciągu tego samego dnia będę miał. Jeżeli to jest problem, u mnie to robią to za darmo, jeżeli tam to też za darmo, jeżeli u nich to też za darmo. Mam w umowie takie zawarte takie coś i zadeklarowali się już. Zresztą koleś u mnie ostatnio był, bo coś internet przerywał wszystkim. Wszystkim, wszystkim. Okazało się, że to jest wina serwera, nie jest, tylko coś, jakieś przepięcie było, wszyscy mieli coś na routerach. Serwer dostał przepięcia i coś na routerach porobił, wysyłając nieprawidłowy sygnał. Ktoś przyjechał na serwer, był sprawny, ale go zrestartował. I potem ci, co mają od niego internet radiowo, bo to jest radiowo nadawane, tylko ten tutaj akurat na serwer nasz nawalił, to na budynku ten nadajnik. I potem on jeździł tutaj chyba 20-30 mieszkań i ustawiał, z kompem swoim jeździł, nie? I poustawiał wszystko, żeby było ok. No i zrobił. Zrobił. W ciągu, nie wiem, godziny był w Koczale. To chyba około 10, do mnie zadzwonił około 15, że u mnie będzie około 15, czy ja będę w domu. Mówię, że będę, okej, nie? Wziął wszystko, ustawił, cacy. Ekstra, nie ma problemu, nie? Zrobił wszystko. No i jest okej. Do tej pory, nie? No i wczoraj tam było chyba w poniedziałek, dzwoniłem, że coś przerwało mi kilka razy. On mówi, dobra, to tam ona zgłoszę, nie? Potem koleś do mnie dzwoni we wtorek, czy wszystko jest sprawne, bo on poprawił, mówi, że tam jakieś u wszystkich były przerwania na całej Koczale przez ten wiatr. Ja mówię, no dobra jest, nie? Okej, nie ma sprawy. Działa, nie? I do tej pory działa bezproblemowo. No i mówię, jeżeli ja mam kogoś, kto mi nie zagwarantuje wsparcia tego i da mi limit, żeby mi się gra pobierała, kurde, 2 miesiące albo 3, no to ja dziękuję, jeszcze bym płacić tyle, nie? No i nie wiem, jak teraz jest z tymi umowami, ale ja po prostu dopóki Petrus działa, do tego czasu, Petrus, no powiedziałem kto, oni są z Chojnic, do tego czasu ja mam po prostu internet, nie? Do tego czasu, dopóki nie będą, będę miał ich internet. Jak splajtują, no to poszukam innego dostawcy, może Barnetu, tutaj też z okolic, tylko że oni mają ciut wolniej, a płaci więcej. Oni mają 10 i płaci im 50 zł. Bez limitów, a ja mam 12, bez limitów to już właściwie 16 i płacę też 50 zł, nie? No z tego Petrusa jeszcze ci, co są na osiedlu, tam jest serwer i tam są bloki blisko, tam jest kablami pociągnięte. Oni mają też tak prędkości różne, ale oni mają jeszcze kablówkę przez internet, nie przez radio. Radio, znaczy przez kabel, nie? To jest jeden serwer taki duży, kilka nadajników, chyba dwa, i mają też kablami te bloki blisko pociągnięte. Te dalsze mają na radiowo, a te bliżej mają przez tego i oni mają tam telewizję. Jeszcze przez tego, nie? I to są po kablu pociągnięci. Ci radiowo chyba też tam mają telewizję. Ja tutaj mam dekoder Polsatu, jakby chcieli mi kablówkę wcisnąć, nie chciałbym, bo za internet za kablówkę płacić razem 120 zł, nie? No ja płacę tyle, że można powiedzieć za Polsat, za dekoder.
Nie posiadam HBO tych kanałów. On tak płaci 90 zł, tak płacę 60 chyba jeden, no i za internet płacę 49,99. Czyli 50, czyli można powiedzieć 110 zł za dekoder i za internet z Plusa. No, pokazałem wam, jakie filmy kupiłem, pokazałem, jak było to z grami, wytłumaczyłem, jak z internetem jest. Ja nie mam nic do Plusa, bo mam od nich telefon, nie? Czy do Polsatu mam od nich dekoder. Są dobre firmy, czy z telefonami, czy z dekoderem. Dekoder ma bardzo dobrą obsługę techniczną. Nie mogę powiedzieć, nigdy mnie nie zawiedli. Jak coś jest nie tak, zadzwonię do nich, odbierze. Ktoś, łączy się z konsultantem, konsultant mi pomaga, albo dział techniczny mi pomaga. Bardzo obeznani ludzie są, bo mówią, co trzeba zrobić. Z Plusem jest podobnie. Też mi wytłumaczyli. Jak wziąłem nowy telefon, nie mogłem ustawić jakoś internetu. <clears throat> Wysyłki zdjęć, kobieta odebrała telefon z Plusa, powiedziała mi, co zrobić, jak. Mówię, dobrze, dziękuję, rozłączyłem się, ustawiłem, oddzwoniłem, ona odebrała, ta sama kobieta. Mówi, tak, słucham, mówię, dziękuję pani bardzo, bardzo pani pomogła, wszystko jak należy, ona mówi, cieszę się, czy mogę w czymś jeszcze pomóc? Ja mówię, no, tym, czym pani mogła, to mi pomogła i dziękuję, do widzenia. I tak było. To są bardzo solidne firmy, ale po prostu na internecie słuchałem się dużo, dużo od ludzi różnych. No i widziałem dużo też tego i miałem też taką rozmowę, więc ja internet od nich nie wezmę. Telewizję, telefon jak najbardziej, Plus, Polsat cyfrowy, ale internetu raczej nie. Podziękuję. No dobrze. Tyle miałem do powiedzenia. Na razie trzymajcie się. Hej.